Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie bardzo duża paczka, w której prawdopodobnie znajduje się miszmasz, jakieś płytki z jakiejś tam maszyny, którą widz wyciągnął, oraz pełno tranzystorów U F O, które były znalezione w jakimś tam garażu wujka elektronika, czyli prawdopodobnie jakieś różności będą. Ojej. A już na pierwszy rzut oka widać, że są te fajne przekaźniki. Ciekawe, czy będzie ich więcej. Mamy tutaj słoiczek, tu mamy procesory ceramiczne. Mamy styki z przekaźnika czasowego. Styki też z przekaźnika czasowego R T S. To sobie potem otworzymy. Tu mamy płytki. To jest płytka klasy C, czyli najniższa klasa płytki. Szrotownia. <clears throat> Tu mamy czekoladki. To by trzeba było to wszystko powycinać. Bardzo dużo pracy. Tu mamy płytkę klasy C. Nic tutaj ciekawego na niej nie widzę. Przekaźnik czasowy R T S sześćdziesiąt jeden. Bateryjki, ale to ma taki specyficzny zapach jak z takiej kurcze, jak z takiego starego magazynu. Przekaźnik, wtyczka, wtyczka z posrebrzonymi pinami. Tutaj przekaźnik. Trzeba to będzie wyłupać. Kolejna płytka klasy C. Nic na niej nie ma. Tu mamy cemi. Ktoś już tutaj rozdobywał i sprawdzał sobie. To jest, to wygląda jak Bułgar. A dubniemy sobie. Zobaczcie, są tam pozłacane. Jakieś złącze. Reklamówka z ciekawszymi płytkami. Ją sobie zostawimy na potem. Tu sobie tak z grubsza oglądniemy, co tutaj jest.
Tu są jakieś piny w środku. Ale raczej nic nie jest to ciekawe. Tutaj mamy przekaźnik do przekaźników. Płytka rozszabrowana, płytka klasy C. Przekaźnik z rożkami pozłacanymi. Szrotownia, szrotownia, szrotownia. Płytka klasy B. Jakiś wyświetlacz. Tu mamy U F O. Tu mamy płytkę. Kolejny przekaźnik. Tu mamy płytkę Eltra z posrebrzanymi pinami. O, przekaźnik. Kolejny przekaźnik. Szrotownia. Tutaj mamy krokodylki. Tak mi się to wydaje. Warto by było je powyciągać, te krokodylki. No. I to też jest ciekawe. Tutaj są prawdopodobnie paladowe styki. Tu mamy przekaźnik. Jakieś korpusy ze stykami. Tu nic. Tu jest ciekawa jakaś płytka klasy B. Płytka. Tu mamy ramy. Kilo sześćset powinno być tych ram. Złącze. Klasa B. Przekaźniczki. To sobie potem zobaczymy. Tu mamy przekaźnik. Jak on działa? Tutaj działa, widać, że są styki. Zobaczcie. Ciekawy przekaźnik. Płytka radziecka.
Wszystko do przepatrzenia tutaj jest. O, są tutaj U F O radzieckie. Pasowałoby je powyciągać. Przekaźniki, przekaźniki. Kolejny przekaźnik. Mamy pozłacane elementy. Tu jest jakaś poducha, ale to jest nie to, co, co szukamy. Tu mamy kondensatory palladowe. C S, C K. Te, niemie-, te niebieskie też pasuje wyciągnąć. Ta płytka jest dość ciekawa, ale sobie ją tutaj tak przyjrzy-, przyjrzymy. Widzicie tutaj C K? No. Tu jest C M K. Te niebieskie, co są tutaj, też warto powyciągać. O, tu jest dużo dubania, ale na pewno się to przyda. Przekaźnik czasowy. Kolejny przekaźnik czasowy. Jakieś złącza. Płytka. To by było na tyle, jeżeli chodzi o płytki. Teraz sobie tutaj zobaczymy na płytki, które mają jakąkolwiek wartość. Złącza z jakimiś dziwnymi pinami. Wygląda jak pallad. Tu jest ciekawa, ciekawa stara płyta.
No, ale już nic raczej z niej nie będzie, chyba że te pamięci ktoś sobie weźmie. I teraz tak. Złącza pozłacane. Wszystko rozszabrowane. To sobie tutaj odłożymy. Tutaj wtyczki z pinami pos-, pozłacanymi, ale są to piny bardzo słabo złocone. Kolejne takie złącze dziwne. Tu jest płytka z pinami pozłacanymi w połowie. Kolejna płyta kolejowa. Piny pozłacane. Tutaj mała płyteczka. Tu są piny posrebrzane. Na bok. Tu są piny pozłacane. Tu mamy piękną płytkę. Jest to płytka Eltra z pinami półzłoconymi. Zobaczcie, ile tu jest kondensatorów paladowych. Pewnie wizję przegapił. Tu dodatkowo jeszcze tranzystor U F O. Bardzo i to bardzo fajna płyta. Może jej widz nie przegapił, ale uznał, że powinienem ją pokazać na yy, filmie. Tu mamy złącze pozłacone, kolejne. Tu jest już złącze posrebrzane. To idzie do złącz. To idzie do płytek. Ciach. Tu jest... Aha, chodzi o to. Czyli płytka z chipem. Kolejne to złącze z dziwnymi pinami. Tu mamy pozłacone. Na kupę hop. Tu mamy złącza posrebrzane. Są to płytki używane w urządzeniach Unitra, jak i w większości w starych rozdzielniach kolejowych. Płyteczka, układ do wyciągnięcia. To jest pozłacone złącze. To jest srebrzone. Dziwne to jest.
To potem się wyciągnie. Kolejne pozłacane złącze. Tu mamy płytkę Eltra. Piny złocone. Eltra osiem pięć jeden. Tu jest jakaś pradziecka płytka. Mamy tutaj cemiki. Trzeba to powycinać. Kolejne cemi. Tutaj tylko gniazda. Te gniazda są takie na dwa razy. Eltra. Białe złącze. Posrebrzane. Tu mamy, kurde, nie wiem, czy to jest złocone, czy to jest posrebrzane. Złocone. Strasznie się mienią te piny. Tu mamy złącza. Srebrzone. Srebrzone. Wtyczunie. U, jakie wielkie. Płytka klasy C, raczej B. Tutaj ten układ można dać na odzysk na cztery pierwiastki. Wtyczka z pinami. Tu już widać piny złocone, a tu są srebrzone. Hop. Tutaj mamy piny złocone. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o płytki. Dalej jedziemy. Ram srebr-, srebrny. Kolejny ram srebrny. To może nie tak. Piny do pinów. Styki ciach.
cztery osiem sześć D X dwa osiemdziesiąt. Takiego nie widziałem nigdy jeszcze procesora. Intel Pentium często się zdarza. A M D K pięć, A M D pięć, A M D i A M D procesor. I tak, zostały nam jeszcze do przepatrzenia tranzystory U F O. To nie jest U F O. U F O. To też nie jest U F O na pozłacane. To też nie. To też nie. No będzie tutaj ma bardzo, bardzo dużo sortowania. Więc na pewno nie będę tego robił tutaj przy Was, bo to naprawdę nie ma sensu. To sobie pod wieczór usiądę i będę sortował te tranzystory. Włożę do swojego woreczka. A zobaczmy sobie jeszcze na przekaźniki, bo to jest takie ciekawe. Tutaj są w większości przekaźniki z pozłacanymi grochami. Maluteńkie grochy, ale jak się tego nazbiera fajna ilość, to może być naprawdę fajnie. Tu jest jakiś jeden dziwny przekaźnik. Jeszcze mm, fajny przekaźnik jest ten, bo ten jest najciekawszy ze wszystkich. To jest przekaźnik R T F, R F T. Te przekaźnika, przekaźniki zawierają mm, złoto, pallad i srebro. No. Paczka naprawdę bardzo ciekawa. Oczywiście nie mam jej za darmo, bo wszyscy myślą, że te paczki są za darmo. Otóż nie, te paczki są albo na wymianę, albo na wymianę na sztabki, albo na złotko. Z uwagi na to, że w dwa tysiące dwudziestym roku kupiłem naprawdę dużą ilość monet uncjowych, też wybiłem trochę z granulatu, który tam sobie przetrzymywałem przez lata. Dlatego mam dość sporo monet na wymianę z wami, ale niestety monety już się skończyły.
A jeżeli chodzi o mm, wybijanie tych monet, to jest czas oczekiwania naprawdę teraz spory. Podsumowując tą paczkę, paczka mega. Najlepsze rzeczy to oczywiście procesor, którego nigdy nie widziałem, oraz fajna płyteczka L trzy z kondensatorami paladowymi. Przekaźniki też niczego sobie. Przesyłkę oceniam na pięć na pięć. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.